Siema, to abes, witam Was w kolejnym materiale na moim kanale. Dziś następna paczka od widza i to druga paczka od Michała. Michała możecie dobrze znać z sekcji komentarzy. Tam go często widać. Możecie go poznać na przykład po takiej pomarańczowej ikonce koło swojego niku. Oznacza to, że Michał jest również wspierającym od chyba już nawet pół roku, za co bardzo, bardzo dziękuję. Teraz jeszcze kolejna paczka. Wielkie dzięki. Oczywiście podziękujemy też na końcu, bo na razie nie wiem, co w niej jest. Jak widzicie, jest otworzona. Pozbyłem się tylko folii i otworzyłem kartonik, żeby nie przedłużać jakoś specjalnie. Unboxingi u mnie i tak są dość długie. Także co, bez zbędnego gadania, zaczynamy. Zapraszam Was jeszcze przed tym do opisu. Tam znajdziecie linki do mojego TikToka, Instagrama oraz do sklepu Pirogrzmot. W sklepie Pirogrzmot kod pyrogang daje Wam 15% zniżki. Także lecimy, zabieram Wam paczkę z kadru, wypełniacz zabieramy i zobaczymy, co tam pierwsze rzuci nam się w oczy. Pierwsze rzucą się w oczy skule. Podobnie jak w pierwszej paczce. Jeśli nie widzieliście pierwszej paczki od Michała, to zapraszam. W tym momencie w rogu powinna wyświetlić się karta, o ile o niej nie zapomnę. Także mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć paczek petard Skull. Test tych petard jest już na kanale, więc pewnie rozdamy je w konkursach. Te skule od Komety, 20 sztuk petard takich małych. Dość mocne jak na swój rozmiar. Dobra, lecimy dalej. Już się trochę zaciąłem. Więcej wypełniacza. Najpierw może dotkniemy ten pakuneczek. Taki oto pakunek kartonowy, owinięty taśmą. Mamy tutaj również taki pakunek. Także myślę, że to zostawimy sobie na koniec. Taki świąteczny. I coś tu jeszcze mamy? Tak, miałem jeszcze takie kartonowe pudełko, także trochę otwierania będziemy mieli. I w wypełniaczu schowana jest jeszcze jedna luźna rzecz. Luźna, niespakowana w żadny dodatkowy kartonik. Są to mianowicie achtungi od Komety. 3 sztuki, proszę bardzo, 3 sztuki starych achtungów od Komety P1208, 27, 20,7 grama nek na paczkę NWP. Z tym nekiem nie wiemy, jak to jest. Jest różnie. Test na kanale również jest. Petardki fajne, raczej nostalgiczne. Nie są jakieś wybitnie mocne. Poziom trzymają, ale na pewno nie tych prawie 7 gramów na sztukę. Także otwieramy pierwszy pakunek nasz kartonowy mały.
I o, widzę, tu się chowa trochę paczek takich pięciosztukowych. Także mamy pięciopak C4 PXP 309, chyba każdemu dobrze znane. Partia 2018 8. Odkładamy. Mamy tu również pięciopak od Komety PP3 2 gramy, rok 2018. Również test na kanale już jest. Bardzo fajnie, do jakiegoś luźnego odpalania będzie. Tutaj mamy nie pięciopak, a sześciopak. Znanych, lubianych przeze mnie na pewno stroboskopowych petard od Pyromorawii. 6 sztuk flashbangerów, petardka z krótkim stroboskopem przed wybuchem. No i co tu jeszcze jest? Mianowicie 5 sztuk znanych, lubianych Dumbumów. To i to zwykłych Dumbumów. Nie jakiś middle, czy jakichś nowszych, tylko stare, dobre Dumboomy, masa gipsu, gruby korpus i potężny huk, jakby nie patrzeć. Także odkładamy. Wielkie dzięki. Mocne petardy zawsze, zawsze na propsie, zawsze się przydadzą, zawsze się dobrze oglądają. Lecimy z kolejnym kartonikiem. Z tym mniejszym jeszcze. Nie tym mikołajowym. O, będzie co testować. Dużo osób pytało mnie, czy będzie test tych petard. I <laughs> na to wychodzi, że będzie. Dzięki, dzięki wielkie, bo sam pewnie bym ich szybko nie zakupił. Jednak nie są to zbyt tani, nie jest to zbyt tani produkt. Mianowicie mowa tutaj o Lupo P1. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć sztuk. Jak tu są oznaczone te różne efekty? Są jakoś oznaczone te efekty? Zobaczymy. Zobaczymy w teście, jak to będzie wypadać. Nahypowane petardy chyba bardzo, chyba każdy o nich słyszał. Przekonamy się, czy warto zapłacić tam 16-17 zł za sztukę za taką petardkę. Jestem bardzo ciekawy. Także dziękuję, naprawdę dziękuję bardzo i myślę, że wiele z widzów również podziękuję, dlatego że no po prostu chcieliście zobaczyć ten test, a no będę szczery, nie śpieszyło mi się aż tak do testowania tych petard, tym bardziej, że już jest masa filmów z nimi oraz po prostu mam na tyle dużo towarów, że nie musiałem na siłę ich kupować, żeby filmy na kanale były. Choć dziwnie, że to mówię, skoro teraz <laughs> na kanale była przerwa. Ale no cóż, myślę, że pierwsza przerwa na jakiś tydzień, chyba na tydzień równy, Od chyba roku, ponad roku codziennego nagrywania. No nie będzie, nie ma tragedii, miejmy nadzieję. I no, nie jesteście na mnie bardzo źli przez to. Nadrobimy na pewno w grudniu, kiedy znowu będzie po kilka materiałów dziennie. I widzę, co jest w tym opakowaniu mikołajowym. I teraz czy to jest tylko kartonik, czy zawartość też jest od tego? Tak, raczej zawartość też jest powiązana z tym, co jest na kartonie. Naprawdę myślę, że wiele widzów powinno podziękować teraz Michałowi, bo spełnił tutaj wiele próśb z komentarzów tą paczką. Między innymi Lupo oraz proszę bardzo decybelomierz. Myślę, że doda trochę rzeczy, doda nowy test, nowy aspekt w każdym filmie. Także otwieramy. W kartoniku mamy instrukcję oraz taki pokrowiec, plastikowy case. Otwieramy. Gdzie tu się otwiera? Tutaj, po bokach. No to co? Pora będzie testować również na decybelomierzu. Tak to się prezentuje. Włożę tylko tą gąbkę. Proszę bardzo. Rozkminimy po filmie, jak to działa. Są baterie, jest wszystko. Tak jak mówię, zobaczymy, jak to wszystko działa. Przetestujemy sobie luźne jakieś petardki, żeby zapoznać się z decybelomierzem i pewnie decybelomierz pojawi się w testach na stałe na kanale. Dzięki, dzięki wielkie. Nie dziwię się teraz już w ogóle, czemu to było w opakowaniu takim świątecznym, <laughs> prezentowym, bo na pewno jest to prezent i dla mnie, jak i dla widzów. Dzięki, dzięki wielkie za kolejną paczkę. Napiszcie w komentarzu, jak wam się paczka podobała. Czy no czekacie na test na decybelomierzu, czy czekacie na test Lupo. No i co? Nie, trzeba będzie to wszystko ponagrywać w najbliższym czasie i trochę nadrobić tych odcinków, nadrobić tą przerwę, żeby po prostu nie była już tak odczuwalna i żebyście o mnie nie zapomnieli. Także lecimy dalej. Trzymajcie się, cześć. Ja jeszcze <laughs> raz wielkie, wielkie dzięki, Michał. Na pewno się to przyda, nie oszukujmy się. Zawsze dodatkowy test oprócz no, garnka, jakiejś trawy i takiego na luzie. Zawsze będzie można sprawdzić to natężenie dźwięku również. Także testy na pewno będą jeszcze bardziej rzetelne. Także trzymajcie się, cześć. Zapraszam Was jeszcze do linków w opisie. I to by było na tyle w tym filmie.